Dreamzzzz to jedna z najnowszych serii LEGO, która przez wielu uważana jest za najlepszą ich autorską serię od czasów Ninjago. Pierwszy sezon już za nami, a dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o zestawach, które zobaczymy w sezonie drugim, a także następnych, ponieważ mamy już pierwsze informacje na ten temat. Lecimy! Na początek zestaw, który zobaczymy już niedługo, bo na początku 2024 roku, kiedy to wyjdzie sezon drugi. Zestaw ten nosi nazwę Zoe i Sowokot Zin, czy też jak kto woli w naszej wersji językowej Sowokot Zajan. Zestaw będzie składał się z 437 elementów i będzie kosztował 240 zł bez jednego grosza katalogowo. W zestawie znajdziemy Zoe, Coopera, Snika, Sniwala oraz Nocnego Łowcę. Szczerze jestem troszkę zaskoczony, bo myślałem, że w drugim sezonie będzie inny antagonista, ale o tym za chwilę. Będzie to oczywiście Zajan, którego będziemy mogli przebudować na pawie kota. Jego normalne skrzydła będziemy mogli przebudować na sterczące pawie pióra. No i podobno są one bardzo uproszczone, są zrobione w prosty sposób, jednak trzymają poziom. Do tego Nocny Łowca będzie miał jeszcze swoje takie latadełko z tym wielkim żółtym okiem na środku. Fajnie, że w końcu dostajemy normalnego Zajana, a nie to coś, co mieliśmy w tym Pegazie Mrocznego Władcy. Tak, Mrocznego Władcy, tak, to jest Ninjago. Chodziło mi oczywiście o Króla Koszmarów, wiecie, ja fan Ninjago, to już mi się wszystko miesza, ale w każdym bądź razie wygląda na to, że Nocny Łowca i Król Koszmarów to dalej będą złoczyńcy na drugi sezon. Wydawało mi się, że będzie to ta wiedźma i może tak dalej być, jednak dużo większe szanse są na to, że Król Koszmarów jakoś się uwolni, no i z Nocnym Łowcą dalej będą knuć, jak tu przejąć krainę Jawy. Co więcej, niedawno odbył się konkurs Chief Dream Creator, gdzie można było zaprojektować swoją postać do następnych sezonów LEGO Dreamzzzz. I tak się składa, że jeden ze zwycięzców to Polak, a dokładnie sześcioletni Staś, który zaprojektował Żabolo. Tutaj widzicie, jak ten zestaw prezentował się na początku, jego pierwowzór, a tutaj macie już oficjalną wersję stworzoną przez LEGO. Prawdopodobnie jest to zestaw, który zobaczymy w przyszłości, ale nie wiadomo jeszcze kiedy, raczej nie w sezonie drugim, a to dlatego, że ten jest już gotowy, ponieważ wiemy to ponownie od Stasia, który już pierwsze dwa odcinki tego sezonu zobaczył w Legolandzie, co było nagrodą za wygranie tego konkursu. Stasiowi oczywiście serdecznie gratulujemy, a teraz przyjrzyjmy się jeszcze zestawom pozostałych zwycięzców. Wszystkie co do jednego prezentują się znakomicie i trzeba to przyznać, Dreamzzzz to seria, która ma swój specyficzny urok, ponieważ te zestawy rzeczywiście wyglądają jak żywcem wyjęte z dziecięcej wyobraźni. Mi osobiście najbardziej do gustu przypadł ten Dreamstone Guardian, ale wszystkie pozostałe również prezentują się naprawdę dobrze i jestem niesamowicie ciekawy, jak będą wyglądać na żywo. Dajcie znać, co o tym sądzicie, a ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Hej!